No to takie dla jaj trochę było.
No nie.
Ugrał, ugrał, ugrał.
Dobra, lecimy.
Bruch.
Nie no, sp***li do tego. Do placówki.
Sylwania! Lecimy stąd. A, Sylwania.
E, bierzcie drugą broń na wszelki wypadek.
Biorę.
Nie, ja miałem, moje martwe ciało.
On tu pewnie gdzieś kampi, uwaga. Zostawił go i capnie.
Chuj mnie kampi.
Gra działa?
No, no wiem.
No i co, i tyle w temacie?
tak Cię nie obserwował od dwóch godzin, Delvex.
Chyba się, chyba spierdzielił. Czy ty, Delvex, przeżyłeś? Wow. On zjechał?
Wow.
No.
No mówię, no ugrał.
Znowu Winda, Winda Gaming będzie znowu.
Jedziemy.
Dobra, wchodzimy tam po prostu i zabijamy?
Tak, wchodzimy, no.
Chodźcie.
Cała ekipa.
Czekajcie, bo to z Zorantem się pikam.
Cała ekipa.
Ekipa no, rozjebani.
To ci ten mikro.
Dobra, idą teraz.
Chyba jadka się tam zrobiła, no.
Dobra, co by tutaj jeszcze sobie wziąć?
Właśnie ja zakupki robiłem, kurde.
Idę wywalić, idę wysadzić placówkę.
O, no, ale chyba wyłączone jest. Chyba.
Fajnie.
Dużo umarło osób?
Tak, wszyscy zginęli.
Ty, trzymasz broń, ale nie trzymasz broni tak naprawdę u mnie.
Jest jak jest, no. Jak nas nie stać na bronię, to trzeba
To udajemy.
Ej, no bo, No bo Delvex, Delvex nie chce wziąć broni do rąk i mówi, że ma. No to jakiś.
No właśnie, Amongo tak samo, Amongo tak samo.
Ja też mam tak.
Nie no, Amongo ma broń akurat.
A u mnie nie ma, u mnie nie ma.
A to chyba Gabor, ty też musisz wziąć tabletki.
Chyba tak, chyba tak.
No, coś, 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 coś wam tutaj nie działa.
Wada wzroku.
Ej, wait.
O, ty
Wait. Napierdzielać, nie zamykać, napierdzielać dziada, no.
Ty, ma ktoś granat może? Moment? Dobra, a teraz rzuć go cegłą.
Tak, rzuć go cegłą.
Ale zwastowałem.
To niezły granat poleciał.
No, granat, uwaga, uwaga.
Halo, przecież to była cała ekipa, co się z nimi stało?
Chodź się bić. Nie żyją.
Tak to jest, tak to się kończy wbijanie na, na dwa składy.
Tak.
Mówię, nie, wszyscy bić naraz, wszyscy naraz.
Nie no, co się boisz, gościu? Chodź jak to... Tak, pojechało, pojechało. O! Dobra, to było trochę straszne. Nie no, co się boisz, gościu? Chodź jak klepać. Tak, pojechało, pojechało.
O, jest.
O, like I said.
No, taki auto warhead mi pasuje w sumie.
No jest w sumie ok, o ile to jest auto warhead.
W sumie to, w sumie to nie zmieniam tej snajperki.
Dobra, idźcie do gate'a B niektórzy, czy coś.
Dobra, ja idę snajperzyć.
Ja idę gate, a, znaczy B.
Chociaż w sumie idę zmienić.
Ale też jestem snajperini. Hmm. Myślę, jak to sensownie rozegrać. No, auto warhead moment.
Chyba jednak nie auto warhead. Ej, nie no, jak robicie warheada, to się klika lock, wiecie.
Nie, no właśnie, nie żeby coś, Łukasz Klapek, Quality Assurance Manager, S C P S L.
<laughs> Nie mów tak.
Ale to jest mój ulubiony Quality Assurance Manager.
Kurwa, znowu osiem lat to będzie trwało.
do góry już?
O!
O, o, o.
Jest, mam do bólu auto warhead.
Aż trzy sygnały poleciały. kurde,
No chuja muje, no.
Ale on chyba nie kliknął tego locka jednak.
O, coś się dzieje, kurwa.
Pewnie Klapek do, do swoich. Czemu wychodzisz z windy?
Dobra, snajperini, snajp... Dobra, dobra, chuj. Najeb... Mamy minutę.
Wezwie sprzed mordy i umrzesz.
Mamy minutę, to jeszcze nie jest przed mordy.
No i...
Bruch.
O, no.
O, hej.
W końcu, ja pierdolę, dwadzieścia osiem.
<laughs> Ale wybuchło! <laughs> Pięknie mi G B N przerwało.
Myślałem, że ja ciebie zabiłem.
<laughs> Tak!
Klapek hejterze.
Cześć!
Niech wam lekką będzie.
Cześć! Cześć!
Elo.
Cześć! Cześć!
Cześć.
Cześć!
Cześć.
Cześć!
Cześć.
Cześć!
Co?
Myślałem, że kolego zamknąłeś drzwi w G R C, a to jednak
Nie.
Cześć!
nikogo tam nie było. O kurde, to oni uciekła, dobra.
Mordo.
Cześć! Cześć!
Jeden jeden dałeś? No nie, no trolujesz.
Tak.
Dobra, trolujesz.
Cześć!
No i do broni nawet nie trzymasz, tylko się modliłeś, ja nie wiem, co robisz.
Cześć!
No tak.
Cześć!
Cześć.
Cześć. Ej, patrz, kto jest związany.
<laughs> Ale quality!
Gabor, chodź tu. Ale ja nie jestem Quality Assurance Manager.
Nie! Ale po prostu quality związania.
E, Gabor, nie ulepszę tej karty, robię nam dwie piątki.
Dobra, namówił.
No namówię. W ogóle będę ten, jadę do Gdańska teraz, bo mam
Umiesz tą grę grać.
Ej,
O kurwa, Gdańsk.
wolnego.
Gabor, chodź, chodź, bo chcę ci sztuczkę pokazać.
No, pokaż mi sztuczkę.
Wiesz o tym, że jak przytrzymasz E na gracza, to go odpychniesz?
Nie, nie rób tego.
To jak w Garry's Modzie? Jak w Garry's...
Nie rób tego.
No, push
Policja.
Oj, chyba poli...
mod.
Nie rób tego.
Jak na push modzie. Otwórz, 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 otwórz.
Ale to jest... Po... Nie, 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 to jest pomarańczowa policja, to jest pomarańczowa policja.
Policja.
To jest...
Proszę
No i co z tego, że
Yy...
otworzyć.
tak nie, to jest pies przede wszystkim, a nie policja.
Gabor.
Gościu pies, ty chyba pies przed update'em.
Proszę otworzyć.
Gabor, masz tu tego, masz tu tego.
To jest pies przede
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Policja.
wszystkim.
Proszę otworzyć.
O!
Policja.
Policja.
A nie, jednak nie. Co to?
<laughs> Żartowałem, że jestem psem.
To co, zbrojownia?
No, zbrojownia.
<laughs>
Zbrojownia? Ta, no chodź.
O! Zbrojownia! <laughs>
Ej, w sumie dobra, zbrojownia, zbrojownia, zbrojownia.
Tam.
Buga, buga.
Czarny pan tu jest.
Uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Zbrojownia, zbrojownia. Ciemny, ciemny.
Buga, buga.
A za nami wyszedł jak co? Wyszedł za nami.
Ta?
Uciekamy, uciekamy.
To wyśmienicie. No to chodźmy do Exita może, a nie do zbrojowni, bo to w sumie
Bad, bad ending.
No chodźmy do Exita, ja tą zbrojownię.
mija się z celem, jak on nas goni.
No po prostu sp***dalajmy ekipa.
Exit po prawej chyba. Nieprawda, jednak nie.
Nie.
Nie, robiłem kółeczko.
Ale strollował.
Bad ending, bad ending.
Co ci, po co ci ta adrenalina, skoro i tak musisz czekać na resztę?
Tutaj, tu, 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 tu.
Kurwa, zmęczyłem się przez was.
Tu, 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 tu.
Nie mogę już biec, zmęczyłem się.
Prawo sprawdź.
Dobra, trzeba było staminę robić, gościu.
Dobra, nie musimy sprinta użyć, to wszystko nas nie goni.
No. W sumie to jest dobry argument.
O, a może nas goni, tylko nie widzisz ją.
O, zbrojownia,
O, zbrojownia.
Słyszysz go?
idealnie, warp.
No ale nie wiem, czy chcemy. Chcemy? Na pewno?
Na szybko, na szybko, żeby mieć cokolwiek.
Ty.
Dobra, to będą mi dać coś.
Tak.
Ja mogę flesza na przykład mieć.
Pierdol mogę ci dać.
E, winda po, e, winda po prawej, winda po prawej.
Jak tam G B, a może pierdol byś chciał. <laughs>
Yy, mamy po prawej Exita. I był ten, ten.
Zabijanie skutych graczy to zbrodnia wojenna, więc nie rób tego.
Okej, robię to.
O. E, kurwa.
Ja tak by nie zrobiłem, więc no.
O kurwa.
Ale mnie wyjebał.
Dobrze, gra.
Ale mój za, za armor.
No.
Dobra, no i przynajmniej siadł trochę, ale trochę się zastrzegałem ze strachu. O.
O, fajnie.
Co wy na to, że przypadkiem streamkillować Barnigara?
Ale tak przypadkiem, żeby nie było
Ej,
No
podejrzeń.
ty, ja nie pamiętam, od którego roku mam kanał na YouTube, chyba od dwa tysiące
przypadkiem, no przypadkiem.
Pod celownik, żeby dać.
dziewiętnastego.
Ta, a mój jest z dwa tysiące dwunastego.
A mój z dwa tysiące trzynastego, yo. I mam równo miesiąc, y, chyba wcześniej albo później założony kanał od Eybiego, ciekawostka.
No ja mam starszy, łatwo z wami. Jestem najmłodszy i mam
Równo miesiąc.
Co jest? Ej, ja Mongo rozjebał, nie.
najstarszy kanał, ale wy macie trolla.
Nie no, jeśli chodzi o Twitcha, to tak.
Ale, ej, czy zbugowany model, że on się
Dobra, C I w placówce są, słyszeliście? C I w placówce.
Ta C I, C I, ja mogę
C
Tak, tak.
losowo zabijać.
I w placówce są, C I w placówce są.
W masce przybrany jest.
Zbugowany model jest
Masce, masce przybrany.
Zabicie bez interakcji dozwolone, to nie jest
Tak, jakbyś...
Tak.
F D P. Tutaj, tędy.
Na szans.
O, ty jeża!
Ej, tam jest C I.
Chuje! No i znowu.
Ja, ja.
Ale obity, nie no, nie, nie obity. Kurwa, ale z... jak debil raszuje. Gówno gram.
Obok checkpointa na heavy.
O nie!
<laughs> Żyję!
Nie wiem.
Ja pier...
Żyję, drugie podejście, boys.
No panowie, ja
Ta...
Second life dosłownie.
się na, tym, na tych M T F-ach trochę zawiodłem, ja myślałem, że wy ich obijecie chociaż.
Ja trochę obiłem, chyba.
A G B N spadł z rowerka, czy on tam nadal walczy?
Nie, żyję, żyję, żyję.
Nie, on dalej żyje, idziemy go dojebać.
Tak, na legalu.
To teraz to naprawdę spotka Chaosa.
<laughs>
Działa. O, masz rewolwer. Czy to nadszedł czas na dziki zachód?
Pobudzenie.
Elegancki rewolwer, blachu.
Pobudzenie rewolwera.
Mogę ci dać rewolwer, jak chcesz.
Strzelasz nim. O!
E, friendly, friendly!
Friendly?
Znaczy Gabor nie friendly, Gabor nie friendly, Gabor nie friendly.
Friendly? Nie, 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 bez ja, ja w kolega, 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 kolega.
Gabora zabij, bo Gabor ciebie...
Nie mów tak, nie ma w to, to był misklik.
Masz, weź to.
Kumple, kump! No i rozpętał wojnę w ten sposób. Ja pierdolę, naprawdę, like czemu? <laughs> Czemu się tak stało? Dobra, no runda na spektatorze, widzowie. Runda na spektatorze. Cóż mogę rzec. <laughs> Moje, kurwa.
Dzień dobry. Czemu przeklinasz tak, kurwa?
Siema.
Jestem toksycznym, jestem ten, toksyczna osobowość mam.
Jesteś niekulturalny. Rozumiem.
Nienawidzę kurwa miasta Bydgoszcz.
To stań się bardziej zasadowy, haha.
O!
O, idziemy umrzeć?
O!
Chodź, idziemy umrzeć.
Dobra, chodźmy.
O, piwo, piwo, chodźcie, chodźcie, piwo, piwo na
O, piwo,
Piwo, piwo, kocham
górze jest.
piwo.
piwo? Super, ja też.
Piwo, piwo, student głupi.
Student debil, dziekan, kocham.
<laughs> Uga buga, prosta, pro, prosty język.
Znaczy co? O, dzień dobry, kurwa.
Chuja.
Chodź tutaj, pójdź.
Nie starczy itemów.
Hej.
Kurwa, ale girę złamałem. Ty, słuchaj, mordeczko, bo oni tam poszli.
Mam apteczkę.
To mi ją dasz.
Ale ci jej nie dam, czemu?
Dasz! O, ty mi jej nie dasz?
Okej, dam ci.
I...
Nie, nie, nie!
O! Ale patrz, patrz, wyrok na siebie sprzedałeś w tym momencie. Nie chciałeś mi dać apteczki. Patrz jaki...
Nie no, ja chciałem ci dać, ja chciałem ci
No... No ale mówię,
O, ale
dać apteczkę.
że nie chcesz.
Jaką małkę!
nie miałem.
Cukierek! Cukierek, szybko, musisz go zjeść.
O nie, to jest ten!
Tak, to jest ten!
Ten.
Co za gość po prostu.
On, szybko, rozwiąż mnie, a dam ci cukierka.
Ej, Gabor, mam dla ciebie prezent.
Jaki prezent?
Zjedz go.
Tak, i zobacz, jaki fajny cukierek.
Nie no, kurwa.
Nie no. A, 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 nie jestem nielegalnym dealerem, przepraszam, żartowałem.
Nie no.
To tylko cukierki.
Chodź, chodź, zrobimy mu ten, chodź go rozstrzelamy jak na Bronxie.
Nie, no nie zrobiłbyś mi tego, Gabor, co nie? Przecież masz takiego słodkiego kota. Przecież on nie chciałby zobaczyć, jak
No jakbyś,
Ej, Gabor, daj mi
zabijasz ludzi.
jakbyś się na slalomem, to wiesz.
pistolet, to ja to roz... bo ty jesteś zbyt moralny.
Ja jestem
Gabor,
Ja jestem...
kurwa zbyt moralny?
weź daj broń, bo ty jesteś zbyt moralny. Dobra, never mind.
<laughs> Jeszcze mi gość mówi, że jestem moralny zbyt.
Jebie.
Czekaj, bo ja tu też mam itemki. Siemaneczko.
<laughs>
Kurwa, zbyt moralny. Pierdolenie, oszopenie. Za dużo gram w gry komputerowe, muszę kogoś zabić w grze komputerowej.
Chodź tam, chodź tam. Ej, ej, dobra, dobra. Mam różowego cukierka.
No.
To jest dobry pomysł, odsuń się, Gabor, odsuń się, odsuń się,
Tu...
Ale czy to działa tak, jak ja myślę?
daleko, daleko, daleko.
Właśnie...
Działa świetnie.
Problem jest taki...
Da, próbuj, testuj, trzeba testować.
Nie, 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 ja chcę...
O, twoje otworzył nam komputer, ale nie wyjdziemy stamtąd.
Ej, komputer, komputer, otwórz.
Ale on nas zamknie permanentnie.
Otwórz. No to dobra.
Ta, nie, jest granat, to...
Dobra, to niech nas zamknie.
A nie, dobra, chuj.
To niech nas zamknie.
Dobra, zamknij się, znaczy nam pokój otwórz. Yy, znaczy, to
Proszę, otwórz
Otwórz,
było tak...
komputer.
otwórz, działa.
Komputer, działa.
Otwórz, działa.
Dam ci w zamian tabletki.
Działa. Ja już mogę te...
Na porost włosów.
O, no, chuj, no otworzył, no. Jeszcze raz, bo lag był, lag był, lag serwera był.
O, otwórz, jeszcze raz, lag, lag.
Lag był, lag był.
Kurde, lag, wiesz?
Gra nie działa.
Po prostu ten T-Mobile dupy daje.
Nie te, te tutaj, proszę, proszę, proszę.
Tutaj. No patrz, no.
I proszę.
Proszę. Na tacę damy w kościele, znaczy oni, a nie dam.
Nie, ja nie dam. Ja się
No to chuj.
No i nam zablokował, no co za gość, no.
<laughs> Klapuś, ja wiem, że to jesteś ty, otwórz nam proszę, Klapuś.
Niewiarygodne. Nie, to mi się wydaje, że to może być, poczekajcie, kto to może być? To może być jakiś...
Ten...
Kurwa, no nie.
Przecież tajemniczy ma dostęp do era.
No właśnie, tajemniczy, otwórz era.
<laughs> Otwórz era.
Ale dupy dajemy. O, ty! O, ale z zapiasów wyjebało.
Ale urwał.
Kur... Rzucili jak na jeba masło.
Dobra, dam jedną broń tutaj. Pistol mam.
nie, Mam. A, dobra, wezmę jak za... A nie, nie mogę, szkoda, bo wzięliście k***a, wszystko.
Nie, masz tu jeszcze armor ciężki, nie?
No ale nie mogę, bo... A ja, tu leży, dobra, ja Dobra, weź ją.
No i broń leży, gościu.
Dobra, chodźcie, idziemy.
Dobra, czekajcie, sobie wezmę giwerkę.
Dałoby się.
Dobra. To co, śmierć teraz?
Zaraz jaszczur będzie, tak, tak, lubię, lubię.
No, Jaszczur pewnie będzie obok.
Dobra.
To co, tutaj chyba jakiś jumpscare. Freddy Fazbear.
Myślisz?
Nie ma, o dziwo.
Kur...
To tu.
O, jakiś...
To
O, to, to była mora moralka.
Gangsterka
T tego...
Michael Jackson?
Nie no, Jojo Posa robi.
O, to też.
Nie, to nie jest Mac, to jest Tupac. Chodźcie. To jest Tupac, <laughs> bo też nie żyje.
To, to, gościu.
Aha, to się efektami bawi, wow, ale...
Ale przyśpie... No, komedia, Comedy Gold, Comedy Gold.
Komedia.
Ty, ale mamy kartę do wyjebania stąd?
Nie wiem, nie mamy, ja mam niebieską.
O, siema!
No i mam też Deda.
Nie no, chuj.
Pokażę wam, pokażę wam trika, nie?
Ty, co? Ale to jest fokusowanie się na streamera. Chuj. Ale mnie wyjebał. Dobra, nakładamy. Coś zostało dla Gaborka? Nej. No i chuj no, co mogę rzec. Działa, działa. Trochę przejebane ogólnie. W sensie, no nie mam za bardzo plan na resztę rundy. Trochę. Tak trochę R N G gram. Mm. Siema. Kur... Nie podoba mi się to. Trzeba będzie ich wystrzelać. Trochę. Poza tym mam karty. Hmm. Nie podoba mi się to. Muszę szybko znaleźć jeden z entrance'ów. Chuj. Trochę chuj. Dobra, jest dziewięć trzy dziewięć. No to dobrze, że akurat tu jest. Kurwa. Sieć. Trochę nie podoba mi się układ tej sytuacji. Gdzie jest drugi entrance? Jesus fucking Christ. Where the fuck is second entrance? Kurwa, nie podoba mi się to. Dobra.
Okej, nieważne.
On nie wie.
Okej, nieważne, przepraszam, że cokolwiek.
Kurwa, nie ten przycisk. No gościu, się zajmij nimi, oni, oni są groźniejsi. Trochę z***am, bo mnie jebnie i tak. Siema. Co słychać?
Nie no, sranie w banie ogólnie, coś śmiesznego. Gra działa, gra działa, gra działa, gra działa.
Airport, Intercom.
Ej, Gabor, mam do ciebie pytanie.
To chujowy, chujowy Ghostlight. Nie no, sranie w banie ogólnie, coś śmiesznego.
Gabor, mam pytanie. No.
Gra działa, gra działa, gra działa.
Po co ty rzuciłeś tą żarówkę, jak sto sześć cię goniły?
No mówiłem, chujowy Ghostlight.
Quick nagle jest.
Tak się kończy ten odcinek, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, takie rzeczy. Linki w opisie, wszystkie sociale i kończymy, bye bye, yo.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like